Unboxing. Unboxing się to teraz nazywa. Po polsku rozpakowywanie, jakby ktoś nie wiedział. Pani jak zwykle sobie nie umie poradzić. Co to jest dla piesków? Takie piękne? Materacyk dla piesków. Musiał się odsunąć. Co to jest? Boicie się, na razie się boicie, ale jest ciekawość, jest spora ciekawość. Co to jest? Co to jest? Ile tu się piesków zmieści na to? O, Pinkor już wyczaił. Ile się piesków zmieści? Ile się zmieści piesków? Ile się piesków zmieści?
Nie baw się. Teraz kocyki na to pójdą. Który piesek tu przyjdzie? Który piesek przyjdzie jeszcze do mnie?
Na razie są strachliwe, bo pani na takim samym ćwiczy, to się boją, że to nie dla nich.
Dla piesków, dla Bobuni. Też dla Bobuni, tak? Suni? Żyluni. Ojeju. I kotyk będziesz biegło milutko. Chodź, Pinkorku, też, chodź. Nie bój się, chodź. Ale nie z piłeczką, Bobuś.
Ach! Ach! Ach, jakie fajne! Ach! Ach! Ach!
A Sonia gdzie była? No chodź, suczka też, chodź, zobacz, co się dzieje, chodź.
Ach!
Tak?
Ach!
Zaniesiemy na górę.
Ach, jakie fajne!
Już.
Ach! Ach!
Już dość, Bobuś, dość.
Jak to się nazywa? To jest do ćwiczeń, ale tu mamy dla psów.